Pieniędzy, chuj. Zabijam ludzi, wysysam im krew, mam... Jakoś tam żyję, nie? Jest jedzenie, pokarm, kurwa, wszystko co trzeba. O, stękasz jak moja była. O. Hops. Hops. Ty kurwa. No co ty robisz, debilu ty? Gdzie go pchasz? Ja pierdolę, ten asasyn to naprawdę jest mądry jak... Kurwa, nie powiem kto. Mhm. Hops. Hops drops.
Upuszczę ci krwi!
A, za późno. Lecimy. Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa. Co ty kurwa robisz, asasyn? Pojebało cię?
Nie masz prawa tu wchodzić.
<clears throat> No w dupie mam twoje prawa. Se łażę gdzie chcę, nie? I nikt mi kurwa nie zabroni tego. Prawo asasyńskie. Jebać pijaków. O, jakieś zadanie widzę. Tylko najpierw może wejdę na... Na to wieżę. Dobranoc. Dobranoc. Temu panu, panowi podziękujemy. O! Kurwa, ty grozisz mi? Ty, ty jesteś twardy? Kurwa. O, dawaj, dawaj. No. O. <clears throat> Biedactwo. No kto podejdzie? Ho. Ho. <clears throat> O. O. O ty kurwa. O ja pierdolę, mi najebał. O. Jezus, kurwa, zaraz mnie zajebią. <clears throat> Spierdalaj, leszczu. No co jest, kurwa? Hm. Ty ich kurwa ciacha, ja nie tu się... Ja pierdolę, no zginę, kurwa, no jak debil jakiś. Ja pierdolę, no nie wierzę.
Co kurwa, teraz walczyć się nie chce? Co, boicie się kurwa? O ja, kurwa, zasł zasłoniło się ten. Ja pierdolę. Gdzie spierdalasz? Wracaj tu, wieśniaku. Kurwa, wracaj! Brudasie. Aaaa! Pierdol, o to krzyż chyba. To krzyż? Flaga krzyżu. Krzyżaków, kurwa. Wypierdalaj. Czesiek. Ura... Pierdolić ich. No. Kurwa, właś. Zajdę. Ele, bele. No tam woda jest, pięknie wylatali, kurwa. Beda, pada, pa, kurwa. Pierdol się, kurwa. Co ty, kurwa, robisz? Skacz tam od pedale, ty. Pedarasto jebany. Teraz trzeba wykombinować, jak tu wejść na to wieżę. Xardasa. Trzeba pomyśleć trochę. Nie lada. Wyzwanie, kurwa. O! Z tej strony może. Może się poszczęści. <clears throat> Hops. Hops. Dawaj. Dawaj.
To miejsce twojej śmierci, poganinie!
Ta, zobaczymy.
Hej!
Dobranoc. Хорошо, kurwa. Chyba tak. Param, pam, pam. <clears throat> O, jest zadanie. Skoczymy! Ja! Chuj z życiem. Się odnowi. <laughs> Co jest, kurwa? Uuu! Ożeż, kurwa. Ależ się wkopałem. Latać nie umiem, jestem najebany, kurwa. Gdzie ten chuj? To ja go minąłem nawet. On stał tu biedny. Nikt go nie chciał przygarnąć. Gdzieś tam chyba za tamtym budynkiem albo...
Podobno szukasz informacji na temat Sibranda.
A, tutaj.
Karam dowiedział się czegoś, co może cię zainteresować. Znajdź go, jeśli chcesz usłyszeć więcej.
Dobra, to go znajdę. <clears throat> Oj, mało czasu. Trzeba zapierdalać. Lepiej po budynkach, bo on pewnie gdzieś na budynku stoi. Dobra, spierdalaj, kurwa. Dobranoc, synek.
O, nie uda się. What the P C, P C? P C komputer, kurwa. Ale trzeba zapierdalać szybko. Mogę nie zdążyć. Jest taka opcja. Kurwa. Psychopata jebany. Teraz wejść. W miarę szybko. Nie wiem, czy mi się uda. Nie no, powinno się udać, nie? Mam. Ci w dupę. O kurwa, no bez jaj, no. No, a gdzie ten chuj stoi? O, jesteś.
Pokój i bezpieczeństwo, bracie. Wszędzie cię szukałem. Ukradłem dziś ten list.
Jasne.
Rzuć na niego okiem, może ci się przyda.
Oho. Mhm. No dobra. Jedziemy do kolejnej wieży obserwacyjnej.
Port w Akce przeszedł pod jurysdykcję mistrza Sibranda, szlachetnego przywódcy
O, dawaj. Dawaj, dawaj. Piękne widoki. Jak zawsze.
Zostaną przekazani zakonowi.
Zadanie. O, są dwa i zadania nawet. Powiedziałbym.
Jak nakazano, wszystkie statki przejmuje zakon krzyżacki.
Tutaj trzeba bić. Chuja.
Skargi i zażalenia należy kierować do przedstawiciela gildii w sądzie morskim.
Jak tam z nożami? Upierdolę go.
Nieposłuszeństwo będzie karane więzieniem.
Dobra, słuchaj ta.
Oczyścić wszystkie zacumowane statki z ładunku i załogi. Kapitanowie mają zgłosić się do przedstawiciela zakonu krzyżackiego w celu przeniesienia. Każda próba zatrzymania przejętego statku zostanie surowo ukarana.
Tak? Dostaniesz wpierdol. Teraz.
Niczego nie rozwiązuje.
Je. <clears throat>
Płacisz za to!
No. Dawaj. Kurwa.
Bandyto, już ja ci pokażę!
Straci życie.
To nie moja wina!
Haha, gadaj chuju.
Ja tylko wykonuję rozkazy! Jeśli chcesz odzyskać statek, zwróć się do sądu!
Nie o to mi chodzi.
A o co?
Sibrand przejął ponad sto statków. W jakim celu?
Blokady mają wypłynąć na pełne morze i ustanowić kordon.
Po co? Czyżby Salahadin zamierzał zaatakować od morza?
Nie, nie przed nim się bronimy, lecz przed statkami z domu. Mają odciąć Ryszarda od posiłków.
Dlaczego jeden z wasali Ryszarda chce go w ten sposób osłabić?
Nie wiem. Zapytaj Sibranda. On wydał rozkazy. Ja tylko mam je wykonać. Proszę, puść mnie. Powiedziałem wszystko, co wiem.
Przykro mi. Nie mogę ryzykować, że mu o mnie powiesz.
No niestety. Życie asasyńskie. Spierdalamy.
Co za głupie.
Na następną misję. Oj, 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 oj. Dobra. Kurwa. Jakoś wolno się spina strasznie. Jak na asasyna. Ja rozumiem, że sam bym nie lepiej, znaczy... No, że kurwa sam bym wolniej spinał się tak naprawdę, jeszcze w ogóle bym dał radę. Ale kurwa, no ale on jest asasynem do chuja, nie? No to powinien chyba szyb, szybszy być, nie?